W najnowszym numerze tygodnika wSieci polecam Państwu temat okładkowy. Feministki wulgarnie atakują Kościół, czyli o prowokacji w kościele świętej Anny, o kulisach tego zdarzenia i o tym, do czego może ono doprowadzić. Pisze o tym Marzena Nykiel, stwierdzając, że te feministki są gorsze niż ZOMO, bo nawet w czasach komunistycznych milicja nie wchodziła przynajmniej oficjalnie do kościołów. Do czego to może doprowadzić? Dlaczego teraz ta wojna jest wypowiadana Kościołowi? Bardzo ciekawy artykuł Marzeny Nykiel. Pośrednio wokół tego tematu Piotr Zaremba o dylematach, przed jakimi stoi obóz patriotyczny, jego liderzy w związku z próbami poszerzenia ochrony życia, próbami słusznymi, ale jak to przeprowadzić, by nie wywołać w Polsce zimnej wojny domowej? Precyzyjne, chłodne pióro Piotra Zaremby doskonale opisuje dylematy, przed którymi stoi przede wszystkim Jarosław Kaczyński. Polecam Państwu także rozmowę moją i brata Michała z ministrem obrony Antonim Macierewiczem o kondycji polskiej armii, o tym, dlaczego poprzednia władza wydawała bardzo dużo, ale bez sensu i jak należy wydawać z sensem, ale przede wszystkim to rozmowa o sytuacji politycznej, o tym, czym jest na przykład KOD, czy to jest rzeczywiście instytucja, środowisko prodemokratyczne, gdzie jest obóz patriotyczny, jaka jest jego kondycja, czy coś mu poważnie zagraża, gdzie są jego przewagi, atuty. Myślę, że warto zapoznać się z uwagami tego doświadczonego polityka, mającego bardzo dobry ogląd sytuacji politycznej. Polecam także wywiad z ministrem środowiska, ministrem Szyszko, który opowiada o Puszczy Białowieskiej, również o Puszczy Białowieskiej i na przykład dowiadujemy się, że dziś w Puszczy nie można ustawiać uli. Pszczoły nie mogą tam wytwarzać z pewnością pysznego miodu. A przecież historycznie Puszcza Białowieska to jest teren bartnictwa. Ona dlatego ostała się tak długo, że tam działali, pracowali pszczelarze. No, tego typu absurdy mamy dziś w polskim prawie i minister tłumaczy, dlaczego trzeba to zmienić, dlaczego trzeba puszczę ratować, bo sama nie jest w stanie się uratować. Polecam Państwu również dodatek Fronda, Chrzest Polski. Maciej Pawlicki pisze, że przed nami ambitne zadanie, że Polska uwierzyła w Chrystusa i musi teraz tę wiarę ponieść dalej, podzielić się nią z Zachodem. W dodatku także wspaniały moim zdaniem wywiad Piotra Zaremby z profesorem Andrzejem Nowakiem. Profesor Nowak mówi polanie, czyli polani wodą Chrztu Świętego. Mówi, że gdyby nie chrzest, to nas po prostu by nie było. Tygodnik wSieci od poniedziałku w kioskach. Zapraszam więc do lektury, sporo do poczytania na poważnie i na wesoło. Jestem przekonany, że znajdziecie Państwo coś dla siebie, każdy znajdzie coś dla siebie. No i dziękuję też za te wszystkie sygnały, które mamy, że nas cenicie, lubicie i że mówicie o nas innym, bo to wciąż dla nas bardzo ważne.